Dzień dobry, kochane ryby, to jest czytanie dla Was na luty dwa tysiące dwudziestego roku. Dla wszystkich osób, które mają słońce w rybach, ale też mocno generalnie obsadzony horoskop urodzeniowy w rybach, ascendent w rybach. Możecie sobie sprawdzić, gdzie macie różne planety w swoim horoskopie urodzeniowym. Na dole w opisie jest link. Zapraszam do tego. Warto sobie się przyjrzeć, z jakich znaków się składamy, jakie żywioły w nas przeważają. E, tak, i to jest czytanie dla ryb na luty dwa tysiące dwudziestego roku. Dla waszego najwyższego dobra. Bierzcie to, co rezonuje, resztę zostawcie. Zobaczmy, co się tutaj pokazuje. To jesteście wy, wasza bieżąca sytuacja, co wychodzi naprzeciw, co jest pod wami, co jest nad wami, co jest za wami, co jest przed wami. Jakie jest wasze podejście, wasze nastawienie, jakie jest otoczenie, nadzieje i obawy oraz wynik lub wskazówka. W energii tła mamy dziesięć kielichów, więc taka bardzo piękna, emocjonalna energia spełnienia, poczucia, że droga, którą idę, ma sens i przynosi owoce. Tak, mamy tutaj taką piękną rodzinę z dziećmi. Dużo szczęścia. Zobaczymy, jak to będzie się przejawiać w waszym czytaniu. Czy to znajdzie jakieś odzwierciedlenie. Najpierw wy. Pięć buław. To jest, ja na to mówię, energia przedzierania się pazurami przez życie do życia. Owszem, piątka, więc na pewno mówi o zmianie, mówi o chaosie, mówi o mm, jakimś zwrocie, konieczności mm, zmieniania kierunku, tak? Natomiast y, akurat piątka buław jest taką mm, chyba najmniej nieprzyjemną z piątek, bo ona też mówi o stawianiu czoła temu wszystkiemu, jakiejś takiej odwadze w, w poszukiwaniu siebie, w poszukiwaniu swojej ścieżki. E, możecie się spotkać z różnymi zdaniami, może was spotkać konflikt, możecie odczuwać sami konflikt wewnętrzny w różnych sprzecznych dążeniach, które mogą być zarówno w świecie zewnętrznym, jak i również właśnie w was, w waszych priorytetach na przykład, tak? Natomiast jest tutaj chęć sprostania temu wszystkiemu. To jest taka bardzo mm, rzutka energia. Owszem, energia wyzwań, ale taka, która chce im sprostać. Co wam wychodzi naprzeciw? Pięć mieczy.
Więc jest tutaj też taka konstatacja trochę trudniejsza moim zdaniem. Piątka mieczy bywa trudnym, mm, trudną energią, która mówi o tym, że coś się dzieje kosztem czegoś, tak? Że nie ma sytuacji win-win, czyli że wszyscy wygrywają, tylko że mamy sytuację, że coś jest poświęcone. Widzimy tutaj człowieka, który wspiął się na górę, ale zostawił za sobą krew. Jego krew lub krew kogoś innego, tak? To jest takie bardzo mm, ostre przedstawienie yy, tego dylematu, tak? Że, że żeby coś osiągnąć, muszę coś poświęcić. Że niekoniecznie wszystko uda się zrobić tak idealnie i pięknie, jak mi się wydawało. Więc na tej drodze ku realizacji jakichś celów, <clears throat> na której pojawiają się wyzwania, pojawi się również takie wyzwanie intelektualne, jak sobie poradzić ze stratą, jak sobie poradzić z tym, że coś muszę poświęcić, że czegoś nie będę mieć, czegoś nie zdobędę, po to, by coś innego mogło zaistnieć, co może Was przyprawiać całkiem literalnie o ból głowy, tak jak na tym obrazku. <coughs> Może być jakiś wyrzut sumienia, który przychodzi po czasie. Um, co jest pod Wami? Król mieczy. <coughs> Przepraszam. Czyli... Ojejku, przepraszam. Już wracam do czytania. No więc ten e, król mieczy przepiękny. <clears throat> Myślę, że ten czas jakiegoś przełomu, e, który się tutaj pokazuje jako teraźniejszość, e, czas wyboru, za czym chcę iść, a co poświęcić, jest wynikiem jakiejś poważnej decyzji podjętej w przeszłości. To jest to, co jest pod nami, czyli to, co, to, co jest gdzieś głęboko, to, co jest głębokim uwarunkowaniem. Ono może mieć swoje źródło nawet w dzieciństwie, tak? Może to być wynik na przykład nauczania jakiegoś mężczyzny, może to jest wasz ojciec, ale to może być też to, co, co jest wasze, do czego wyście doszli metodą analizy, metodą umysłową. Jakieś głębokie postanowienie, głęboki proces intelektualny doprowadził was do tej sytuacji. Więc warto to wziąć pod uwagę, że ta sytuacja jest wynikiem procesu intelektualnego i decyzji intelektualnej. Co jest nad wami? Królowa mieczy. Oni coś lubią w parze występować. W wodniku <laughs> też wystąpili.
Więc wydaje mi się, że jest duża spójność pomiędzy postanowieniami a, a ich realizacją, bo to nadal jest wasz cel, tak? To nie jest, tu się nic, nic się nie zmieniło jakby, tak? Dalej jesteście w, w tej samej energii tego postanowienia, tej decyzji, tego dążenia. Nadal jest, wydaje mi się, duża klarowność tego celu i być może dlatego jesteście gotowi na właśnie takie niezbyt łatwe kroki, tak? Bo pięć mieczy może być trudnym krokiem, trudnym posunięciem, aczkolwiek nie pozbawionym sensu strategicznego. Co jest za wami? To jest jakaś tam niedaleka przeszłość. Głupiec? Ech, czyli ryzyko. <clears throat> Wejście na jakąś ścieżkę bez gwarancji sukcesu. Zawierzenie, że wszystko będzie ok, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Może krok, który wydaje się komuś nieroztropny. Niekoniecznie wam, może komuś innemu, a może właśnie wam wydaje się nieroztropny. Aczkolwiek jest w nim dużo zaufania i dużo właśnie chęci zmiany. To jest taka energia uraniczna, więc dużo tego wodnika macie w czytaniu. Takiej, takiej nagłej, oryginalnej, może nawet genialnej inwencji, która wymaga chyba jakichś niekonwencjonalnych kroków. Może jest zupełnie w poprzek temu, co robiliście do tej pory, albo co ludzie o was sądzą. Co jest przed wami? Czyli niedaleka przyszłość. Fantastycznie. Ukończenie tego procesu. Po, powiem tak, jesteście w połowie drogi. Tak mi to wynika tutaj. Jesteście w połowie drogi, macie cel na oku. Ten cel przyniesie wam bardzo dużą satysfakcję i ponieważ to widzicie, rozumiecie to, jesteście, wydaje mi się, bardzo konsekwentni, to macie dużą szansę ten cel osiągnąć. Bo tu widać, jakby widać tą nagrodę, widać, o co wam chodzi, jaki, jaki jest, wiecie, jaki jest koszt, ale wiecie, coś, jak, wie, wiecie też, jaka będzie nagroda, jakie będzie spełnienie towarzyszące osiągnięciu te, te, tego celu i przejście, przejściu całej drogi. Super to wygląda, bardzo fajnie, od, od głupca do, do, do świata, czyli cały taki cykl. Może to jest po prostu czytanie łączące yy, cały rok ze sobą, nie? To nie musi się odbyć w tym miesiącu, to, to zakończenie, ten świat, ten sukces, tak? Bo świat to jest też sukces, to jest nagroda za odpowiedni wysiłek, adekwatny.
To może nastąpić w ciągu trzech miesięcy, pół roku. Myślę, że nie więcej niż pół roku, ale to wygląda dobrze mimo na przykład chwilowych trudności, które możecie w tej chwili odczuwać, ale myślę, że jest tutaj też taka naprawdę długofalowa świadomość tego celu i, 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 i głębokie przekonanie, że właśnie tak należy, że to jest, to jest właściwa ścieżka. Jaki wy macie do tego stosunek? No właśnie, umiarkowanie, czyli właściwy. Taki, który mówi, okej, no nie od razu Paryż zbudowano, nie muszę się spieszyć. Wszystko się poukłada. Jakoś dojdę do właściwego rozwiązania. Może jeszcze w tej chwili go nie widzę, może jeszcze w tej chwili nie wiem, jak to zrobić, ale, ale, ale się dowiem. Poprzez próbowanie, poprzez yy, mieszanie ze sobą substancji, poprzez mieszanie ze sobą żywiołów, poprzez eksperymentowanie z tym, co działa, a co nie działa. Więc tutaj jest fajne, fajnie to ustawione. A co otoczenie? Myślę, że otoczenie bardzo wspierające. Może nawet macie, jak to się mówi, towarzysza zbrodni. <laughs> Chociaż oczywiście nie chodzi tu o żadną zbrodnię. Jest tu wsparcie, jest tu partnerstwo, jest tu też czuję zrozumienie, może niekoniecznie na poziomie intelektualnym, bardziej tak właśnie uczuciowo po prostu. Intuicyjnie otoczenie was wspiera. Może być tak, że, że, że to, co robicie, robicie w dwójkę z kimś, tak? I wtedy tu jest bardzo duża zgodność pomiędzy królem a królową yy, mieczy. Oni wiedzą, dokąd idą, idą tam razem. Mają swoje wsparcie wzajemne, tak? Więc tutaj bardzo fajnie to wygląda. Nadzieje i obawy. Mag. No więc macie nadzieję, że wszystko wam się uda zrobić, że właśnie potraficie korzystać ze wszystkich elementów, które macie na stole, a mag ma wszystkie potrzebne elementy na stole i ma tą kosmiczną zdolność przekształcania rzeczywistości, tworzenia jej według własnej woli, tak? To jest zdolność manifestowania przepiękna. Więc myślę, że to jest bardziej po stronie nadziei, choć oczywiście może pojawić się obawa przed tym, żeby nie popaść w takie wykorzystywanie swoich talentów do, do sztuczek, do mamienia innych. Ale jakoś mało to tutaj czuję. O, pieskowi się coś śni. Sobie poszczekuje przez sen. Możecie słyszeć. Yy, tak, bardziej, bardziej, chociaż oczywiście to może też być obawa, że ja właśnie nie jestem taka jak mag, tak, że, że nie mam w sobie tej mocy yy, sprowadzania mojej woli na ziemię, tak. Jeżeli tak jest, to odwróćcie to. I, i, i co wam szkodzi założyć, że macie tą moc? Tak ostatnio w takich kategoriach myślę. Co mi szkodzi?
Co mi szkodzi spróbować? Co, nawet nie spróbować, co mi szkodzi wejść w tą energię? Ta, tak jakby to po prostu tak było. Nic na tym nie tracę. Tracę wyłącznie na założeniach, że jestem słaba, że nie mam zdolności, że, że nie potrafię, że nie mam narzędzi. Przede wszystkim, że nie mam mocy. Tylko na takim myśleniu się traci. Na, na myśleniu, że mam moc, nic się nie traci. Więc jeżeli macie takie wątpliwości, to je przekujcie na, na tą drugą stronę, tak? Bo wszystko ma swoje dwie strony. Jak, jak widzicie w sobie jakąś słabość, właśnie brak nadziei, wątpliwości, to zawsze popatrzcie, co się dzieje, kiedy to odwracacie i co jest dla, dla, dla ciebie w tej chwili korzystne. I zapewne wyjdzie, że właśnie to odwrócenie jest korzystne, tak? I za tym ty stawaj, bo to też jest twoja wola. Za czym, sta- za czym obstajesz w swoim życiu, rybo? To jest twoja decyzja. Wynik albo wskazówka. Trzy kielichy. No to wie, wieści sukces. Wieści sukces i wieści też jakieś takie rozszerzenie, rozszerzenie środowiska. To jest bardzo radosna karta, tak? To jest karta wspólnego świętowania, cieszenia się sobą i światem, i sobą nawzajem. Ale ja ją stawiam tutaj, przy tym środowisku i widzę, że tak jak było was dwóch, dwoje, tak teraz was jest trójka. I to dobrze wieszczy, tak? Bo coś się tutaj poszerza, coś się tutaj wytwarza. Trójka jest kartą twórczości, więc to nie jest tak, że tylko wy działacie, to nie jest tylko tak, że macie wsparcie od kogoś ważnego, bliskiego, ale też dzieje się coraz więcej. Wasza energia, wasze zamierzenia dotykają kolejnych osób. Tak jakbyście zarażali czymś dobrym. Takie mam tutaj poczucie, że, że, że dołączają do was kolejni, że ten sukces jest wspólny, że ten sukces obejmuje nie tylko was, ale też właśnie jakąś większą grupę. Może nawet trzech osób, tak? Ale trzy osoby to już jest pewna społeczność. Dlatego ja zawsze jak widzę trójkę kielichów w takim kontekście myślę o społeczności, myślę o jakimś dobru wspólnym, które się tutaj wytwarza, więc e, może, może jest to jakiś efekt uboczny tej pracy. Może w trakcie działania maga okazuje się, że jest tutaj taka szansa wyjścia poza jakieś, jakieś założone ramy ograniczające się do mnie i mojego najbliższego otoczenia i zrobienia czegoś bardziej. Często tak jest z projektami, mam wrażenie, że one w trakcie Działania, działania ujawniają takie możliwości, że mogą wpłynąć na, na, na większy obszar niż to się początkowo zakładało. Nie bójcie się w to wejść, bo to jest bardzo fajna zachęta tutaj dla Was. Więc widzicie, mimo takiego ciężkiego początku, tu się wszystko rozwiewa pięknie i rozwija i <laughs> jest duża szansa na, na zadowolenie i szczęście i sukces w tym miesiącu i w następnych. Macie właściwe nastawienie, macie, macie jakieś wsparcie z otoczenia i macie ten cel przed oczami. To jest bardzo ważne, żeby nie spuszczać go z oczu. Życzę Wam pięknego miesiąca, tak w skrócie. <laughs> Dużo zdrowia, szczęścia, całej pomyślności świata. Pozdrawiam. Pa, pa.